No dobra, ruszyliśmy właśnie w trasę z Rzeszowa. Mamy do celu dwieście dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Na razie mamy słabiznę, chociaż nie ma żadnego korka, a wiem, że rodzinka, którą podrzuciłem do autobusu, wyjazd z Rzeszowa miała fatalny. To było półtorej godziny temu, niecałe. Zobaczymy. Na razie od startu sześć siedem, całkowite od tankowania sześć trzy, ze snuciem się po Rzeszowie i wyprawą w góry. No i teraz mamy takie właśnie spalanko, odkąd ruszyliśmy. Po czterech kilometrach. No i będziemy na żywo komentować, co tam się wydarzy. Uuu, ruszamy, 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 nikt nie widzi. Dobra. Było żółte. Nie chciałem rodziny dobijać nagłym hamowaniem. Na pasach było fajnie widać Warszawa. Przez dwa pasy było napisane. Także jakby ktoś miał wątpliwości, to wie, że jedzie do Warszawy. No dobra, no i się snujemy. Żonka jest, Janosik pomaga jakby co. Prewencyjnie. Dzieci z tyłu, cztery osoby, pełen bagażnik gratów.
To nie potrzebujemy tej mapy też.
Tyle. Nie, Google Maps może być w razie czego. Na razie mamy Garmina. Co on nam tam powie?
Continue on ulica Warszawska.
Tyle wiemy, no to...
Powiedział, że cztery godziny siedem minut.
Dobra, zobaczymy. cztery godziny siedem minut. Ruszyliśmy dosłownie chwilę temu. Mamy sześć minut w trasie, sześć kilometrów zrobiliśmy. I tyle. No, wyjazd z Rzeszowa widać. No, tutaj alarm, że fotoradar widać jak wygląda. Średnia prędkość na razie niezła. Klima oczywiście włączona. Tutaj widać. Klimka chodzi na pierwszym biegu, chyba jest dwadzieścia jeden stopni ustawiona, bo mamy dwadzieścia trzy i pół. No i stoimy póki co. Stoimy, zobaczymy jak będzie dalej. Snujemy się. Pokażę. No proszę, zobaczcie. Kobitka jedzie sobie elegancko taką trasą. No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby babka jechała, jak widać, jak jest wąsko. No, to jest trasa krajowa w przebudowie, no ale widać. Nie przejmuje się. Odważna babka. Odważna babeczka. A my się snujemy. Może zaraz się to rozluźni, chociaż pamiętam, jak wjeżdżaliśmy tutaj do Rzeszowa dzień temu, to było masakrycznie. Babka sobie pojechała.
Coś za dwieście metrów jest, nie wiem. Co on powiedział?
Nie wiem. Coś tam, że... Ile to ciężarówkę wpuścimy.
O, jakaś przebudowa tylko.
No to cały czas jest przebudowa. Uuu, jakaś wyrwa straszna, brzydka. O, matko.
Zaraz paniusię dogonimy rowerkową. No. Chyba już nas nie dogoni, paniusia. A Janosik na pewno jest włączony?
Tak.
Dobra. No jaki fajny ten samochodzik to była. To był smart chyba. Śmieszny. Smart for Forwards.
Honey, happy, honey, honey, happy, happy, honey,
Cool. Dobra. Mamy piękne słoneczko na horyzoncie. dwieście czterdzieści cztery do celu. Sytuacja wygląda tak w tej chwili. No i mamy zabudowę oczywiście, więc trzeba zwolnić. Znowu problemy, znowu problemy. No tutaj w tym samochodzie nie czuć prędkości, kurczę. Musimy zwolnić, zwolnić, zwolnić. Kompletnie nie czuć prędkości. Postawimy sobie na tempomacik, możemy włączyć. No i jedziemy.
Prawie stoimy w miejscu.
Żonka. Prawie stoimy w miejscu, to prawda. Dzieci śpią. I się toczymy. Na razie, na razie średnia nie jest imponująca, bo mamy... Coś mi ta ostrość szaleje. No widać coś, chyba widać. Także to jest... Nie, to chyba nie jest to. O, to jest od startu, co ja pokazuję. To jest od dzisiejszego startu. No i tak to wygląda.
In seven hundred meters, enter the roundabout. At the roundabout, take
Miał bypassy, ma rozrusznik.
Możesz pokazać piękne słońce. Teraz tam mamy. Nawet nie musisz zoomować chyba. Teraz widać?
Mhm.
No i znowu zabudowa. Znowu się toczymy.
Fotoradar, tysiąc metrów, ograniczenie siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ale głośno.
No widzisz, jak teraz podkręciłaś. No i to jest też właśnie typowa sytuacja. Ja mam na tempomacie ustawiłem sobie sześćdziesiąt cztery, nawet mniej niż mogę. Mogę sobie sześćdziesiąt sześć ustawić. I no za mną zbliża się ciężarówka. A jest y, cała masa kierowców, którzy jak wie, wiedzą, że jest fotoradar, mają ten, to będą jechać pięćdziesiąt na godzinę. pięćdziesiąt, kiedy jest ograniczenie siedemdziesiąt. I zupełnie to jest bez sensu. No teraz akurat mam pięćdziesiątkę. Zwolnimy troszkę, bo jest pięćdziesiątka. Trzeba patrzeć na znaki, a nie, a nie tamować ruch. No tu mamy już siedemdziesiąt, możemy przyspieszyć. No, za mną jest ciężarówka. Możesz pokazać, że jedziemy, nie jedziemy sami. Dlatego też trzeba w takich sytuacjach ułatwiać życie kierowcom, a nie utrudniać.
Jak mam pokazać?
O kurczę, pięćdziesiąt znowu? Co nie zwariowali? Nawigacja pokazuje pięćdziesiąt, a znaki mówią siedemdziesiąt. To jedziemy. Możesz pokazać, no jedziemy sobie ponad stówkę. Przed nami jeszcze nocna trasa, więc to będzie fajne, będziesz mogła pofilmować.
Ciężko mi się filmuje, bo podrzuca strasznie.
Bez zoomu, no taka droga.
Bez zoomu.
No i będzie przejazd przez tory, to o czym mówiłem. Jesteśmy sześćdziesiąt trzy kilometry od, od domu, od, od wyjazdu z Rzeszowa i miałem rację. Twierdziłaś, że będzie w połowie trasy, gdzieś po stu pięćdziesięciu kilometrach. Nieprawda. No to będzie na pewno ten przejazd kolejowy, już pamiętam. Chociaż powinny być już znaki. Nie, będzie, będzie. Są. A widzisz? Mówiłem. Dobra, patrzysz w swoją stronę. Ja patrzę w swoją. Trzeba sprawdzać.
Dobra, zwracam ci honor. Miałeś rację.
Patrzysz w prawo. Pusto?
Tak.
Trzeba się zawsze upewnić. Nawet jak jest przejazd strzeżony, pamiętajcie, żeby nie jechać jak głąby, bo zawsze może być sytuacja, której się nie przewidzi.
Ty widzisz te kolory, czy nie?
No, nie wiem, no tam jakieś kolory widzę.
Na niebie. Może twoi widzowie nie wiedzą, że jesteś daltonistą.
Dobra, nieważne, no. Co to mało, mała, mało ważna
Dlaczego?
informacja. Daltonistów jest dużo, kierowców i tak to nie ma znaczenia. To tylko zawodowym kierowcom to przeszkadza. O, maluszek stanął w oczku, ale i tak już. O, tam słońce fajnie widać. Możesz pokazać gdzieś tam.
No, pięknie.
Dasz?
Tak.
Dobra, tu jest na przykład pięćdziesiąt. Człowiek przehamuje natychmiast w ogóle ten, no co to w ogóle ma być? No bo jest niby przejście dla pieszych, no ale to za mną już ciężarówki jadą sznurem. Faceci na pewno nie będą zwalniać. Wyhamować taki skład na, na odcinku pięćdziesięciu metrów. Potem rozpędzać. Jedziemy. Dobra, możesz mi pokazać teraz. Teraz pokażę liczniczek. No to jedziemy. Ustawiliśmy stówkę na tempomacie. Faktycznie podrzuca nieźle tutaj. I średnie spalanie mamy, jak widać, pięć jeden póki co. Średnia prędkość sześćdziesiąt pięć na godzinę. Jedziemy oczywiście cały czas z klimą od samego początku. Tu nie ma żadnych tam, żadnej ściemy, żeby się przyjemnie jechało. No i tyle. Dobra, tu trochę rzuca to. Może... Jak wiesz... Jak tam fotoradar szaleje.
Dlaczego tak podrzuca?
No tak jest, no takie są...
Przecież to jest chyba nowa droga.
No wiesz, nowa jak nowa, no ale jest nierówna. Nie jest to taka nowa, co chwilę masz jakieś mini górki, mini nierówności. Poza tym ciężarówki robią takie rzeczy, wiesz, jest upał potworny. Zobacz, jakie pofalowania są, to widać gołym okiem. Jakie masz warstwy. Nie ma równej tafli, tylko wszystko jest pofalowane. No i tak jest komforcik pełen, masz wielowahacz, rozstaw osi dwieście osiemdziesiąt cztery centymetry. Wiesz, jak się krótkim samochodem z, ze sztywną belką z tyłu jedzie po takiej drodze. Umyjemy szybę.
Korzystając ze zwolnienia. Może jakiś coś, jakaś ciekawostka będzie niedługo. Na razie taka mgiełka jest nad drogą, widzisz to? Zobacz, jak fajnie to widać. Jest przed nami.
Mhm.
Widać to? Nie, to były takie długie pliki. Tu na pozycyjnych jedzie Rapid, pojechał.
Skąd taka mgła?
No, taka jest, taka się tworzy. Wilgoć przecież padało.
Jeszcze nie wjechaliśmy w nią.
No już jesteśmy w niej, no za nami też jest.
Chyba tego nie widać na filmie.
Może, może nie widać. Dobra, teraz będzie trząsło trochę, więc możesz sobie darować. Ten. Nie tam słoneczko, pokaż. Widać?
No, piękny zachód, ale nie robię zoomu.
No szkoda, bo to będzie...
Bo to będzie trzęsło strasznie. O, teraz fajny mościk.
No dobra, no to spróbuj może zoom, jak wyjadę z tego mostu.
Nie, co ty?
Nie? No już słoneczko się chowa. Ale kolory super. Może sobie rzepy przez... Ta, ta kamera jest dosyć dobra, ale myślisz, że będzie widać te kolory?
Tak, będzie widać niebo, no. Jest piękne.
Bo nie wiem, czy kogoś z moich widzów interesują kolory nieba, no ale to już inna sprawa. Może pokazuj chociaż też drogę, jak pokazujesz kolory nieba. A teraz otworzymy szybki. Tylko uchyliliśmy na moment szybki. Huk potworny. Znaczy huk, no po prostu tak jest dobrze wyciszona ta kabina.
Exit.
Tak jest dobrze wyciszona ta kabina, że w momencie uchylenia okna, nawet przy osiemdziesięciu tam na godzinę, z drugiej strony można ogłuchnąć.
Brought up in a religious atmosphere. That Dawkins has gone on record saying it's, in some instances, I think, tantamount to child abuse. So do, do you get a similar sort of uh, <laughs> feeling from what Anthony's saying?
Yeah. Uh, well, I, I think I found the, the, the tone of, of Anthony's new book um, much calmer than um, something like Richard Dawkins' The God Delusion or, or even Christopher Hitchens' uh, God Is Not Great. Um, and I think um, Dawkins would mainly have an issue with um, people uh, teaching their children things that he sees as anti-scientific uh, from his point of view.
Fotoradar siedemset metrów, ograniczenie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Um, but I think, you know, everyone is, is who has children is going to want to um, raise them in a way that
Klasyk. Dobra, ściszę. Nagrywasz?
Tak.
reflects how they see the world.
To zobaczymy, jak będą jechać ziomki przed fotoradarem.
But I think it's a point to make that you can combine that with uh, a degree of, of saying to one's children as they um, as they grow up and develop their, their cognitive faculties that they have to make their own minds up on these issues, um, and not to be coercive.
No to niby jest pięćdziesiąt, więc zwolnimy, zwolnimy. Pojedziemy trochę szybciej tam niż pięć.
I have to, I think I'd agree against coercion, but I, I, I did find it, I found it a little bit worrying, actually, the, the way in which in, in the in the book you, you talk about um, uh, the right to freedom from religion also means a freedom from, from proselytization.
Utknęliśmy właśnie na światłach. Jesteśmy, zrobiliśmy sto trzydzieści kilometrów. Średnie spalanie pięć jeden, średnia prędkość siedemdziesiąt, seventy kilometers, average speed seventy kilometers per hour and five point two average fuel consumption.
Turn left at the traffic light.
So, not bad. Pretty nice score. No dobra, to czekamy i zobaczymy, co będzie dalej. No możesz pofilmować teraz, Kate.
No ale jeszcze te latarnie nie świecą.
No ale, ale właśnie o to chodzi. Pokazujemy, jak świecą światła. Włączymy sobie teraz tryb automatyczny świateł. Przy przekroczeniu pewnej prędkości powinny wyżej świecić. Świateł drogowych. Zobaczymy, jak to będzie działało. O, siedemdziesiąt już. Jak są latarnie, to możesz wyłączyć. Bo to chodzi właśnie o same światła.